Magnez i B6. Komu dedykowałabym taki fajny duet? Na pewno każdemu, kto powie, że w skali 1 do 10 poziom stresu na co dzień oscyluje między 8 a 10. Z mojego doświadczenia w zasadzie pod ten duet podlega każdy. Dlaczego? Dlatego, że magnez jest w każdej naszej komórce i on zarządza takim trochę całodniowym metabolizmem, przede wszystkim uczestniczy wraz z wapniem w układzie sercowo-naczyniowym, zarządzając skurczem i rozkurczem. Ilu z nas nie łapie jakiś skurcz, nie jesteśmy znużeni mięśniowo, nie możemy dokończyć treningu, nie mamy siły w ogóle wstać i uważamy, że moc z nas wypłynęła. Więc magnez jako kofaktor prawie 300 reakcji w naszym organizmie. My nie musimy o tym pamiętać, on robi to za nas. Jest to związek, który pobudza wszystkie nasze komórki, zarządzając wszystkie cykle spalania, cykl Krebsa przede wszystkim. Jony magnezu są tam nieodzowne, muszą się tam znaleźć, żebyśmy powiedzieli, że spalamy efektywnie nasz tłuszczyk. Do niego w parze zawsze dopasowywujemy witaminę B6. Dlaczego? Bo przede wszystkim witamina B6 zwiększa przyswajalność magnezu i to prawie o 40-60%, więc zawsze zestawiałabym te dwa związki w parze, ale przede wszystkim uczestniczy również w produkcji hemoglobiny, czyli tego, co wraz z magnezem i tlenem zarządza metabolizmem, przemianą materii w każdej naszej komórce. Lepszy sen, lepsza witalność, lepsza energia na co dzień, takie zebranie się i po prostu motywacja do działania, to zawsze magnez z witaminą B6 będą nam patronować. Co do formy, jest ich bardzo dużo na rynku. W tej chwili chyba taką najfajniejszą formą będzie cytrynian, mniej te formy organiczne, ale cytrynian postawiłabym jako numer 1. Pamiętajmy o tym, niech zawsze będzie pod ręką, możemy czy przy jakimś koktajlu, przy jakimkolwiek posiłku uzupełniać właśnie o te biopierwiastki, na pewno poczujemy różnicę.